Putin właśnie został upokorzony. Ukraina nie tylko zatrzymała rosyjską ofensywę, odwróciła ją. A co odzyskali? To więcej niż tylko ziemia, to strategia i ostrzeżenie. jeden. Przełom w Pokrowsku. siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku ukraińskie siły odzyskały sześć przecinek siedemnaście mili kwadratowych strategicznie ważnej ziemi w regionie Doniecka. To psychologiczny i taktyczny punkt zwrotny w wojnie, która przez wiele osób była uważana za zastoju. Ten kawałek ziemi we wschodniej Ukrainie w pobliżu Pokrowska był zacięcie kontestowany przez ponad sześć miesięcy. Rosyjskie wojsko umocniło się, kładąc miny, używając dronów i wzmacniając pozycję ciężką artylerią. Każdy kawałek ziemi miał swoją cenę. Ale Ukraina nie tylko przeszła przez to, oni przełamały obronę. Generał Oleksandr Syrski, dowódca Sił Zbrojnych Ukrainy, odwiedził jednostki na linii frontu zaledwie kilka dni przed operacją. Jego obecność podniosła morale, stąpając w błocie, ramię w ramię z żołnierzami. Teren nie był łaskawy. Wiosenne deszcze zamieniły pola w błoto, spowalniając pojazdy i wyczerpując żołnierzy. Ale mimo to posuwali się naprzód. Używali taktyk połączonych, infiltracji małych jednostek, nocnych rajdów i uderzeń artyleryjskich kierowanych przez drony. Według Ministerstwa Obrony Ukrainy ta operacja była częścią szerszego ataku na froncie donieckim, mającego na celu destabilizację rosyjskich pozycji przed letnią kontrofensywą. Ale bądźmy szczerzy, Pokrowsk to nie tylko ziemia uprawna. Znajduje się przy skrzyżowaniu dróg i linii kolejowych, które łączą kluczowe części frontu Donbasu. Szlaki zaopatrzeniowe, ruchy wojsk i komunikacja zostały wzmocnione dzięki temu zdobyczom. Co sprawiło, że odzyskanie Pokrowska stało się możliwe teraz, po miesiącach impasu? Ukraińcy czekali na moment, w którym rosyjskie linie się rozciągną, a gdy to nastąpiło, uderzyli mocno. Kiedy rosyjskie siły zorientowały się, co się dzieje, ukraińskie brygady już okrążyły i zdemontowały kluczowe pozycje. Jeden żołnierz, wciąż trzymając swój błotnisty karabin, powiedział najlepiej: ta ziemia wzięła naszych braci. Odzyskując ją, to nie tylko zwycięstwo, to sprawiedliwość. Jakie wsie zostały odzyskane? Jakie taktyki przyniosły różnicę? I co naprawdę dzieje się za liniami frontu? Nie przegap tego, co nadchodzi. Ale najpierw zróbmy szybkie sprawdzenie, skąd nas oglądasz. Napisz w komentarzu. Buty na ziemi. Według Sztabu Generalnego Ukrainy ukraińskie siły codziennie powstrzymują do trzydziestu rosyjskich prób ataku na froncie donieckim. Generał Oleksandr Syrski, mówiąc z bazy operacyjnej w pobliżu Pokrowska, przyznał w kwietniowym briefingu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, że łańcuchy dostaw są mocno napięte.
Amunicja dociera z opóźnieniem. Medycy mają mało krytycznego wyposażenia. Pojazdy psują się szybciej, niż można je naprawić. Mimo to żołnierze nie przestają walczyć. Walczymy tym, co mamy, powiedział porucznik Andriy Lysenko. trzydzieści cztery lata, dowódca jednostki zmotoryzowanej w pobliżu Kotliny. Czasami to taśma klejąca i determinacja. Ale nie zatrzymujemy się. To nie są elitarne oddziały szturmowe z nieograniczonym wyposażeniem. Wielu z nich to rezerwiści, ochotnicy, inżynierowie, którzy zostali żołnierzami. Mimo to dostosowują się. Walczą. Utrzymują pozycję. Facet w okopie ze mną w zeszłym tygodniu? Szepnął młody poborowy w wywiadzie dla The Kyiv Independent. Kiedyś naprawiał telefony komórkowe, teraz wywołuje uderzenia artyleryjskie. Drony brzęczą nad głowami, dostarczając kluczowych informacji wywiadowczych. Jednostki piechoty czołgają się przez ruiny, sprawdzając budynki pod kątem minim. Zespoły artyleryjskie pracujące dniami i nocami uderzają w rosyjskie formacje, zanim zdążą się zgrupować. W niektórych przypadkach zauważono rosyjskie jednostki na motocyklach próbujące manewrów okrążających, tylko po to, by zostać zniszczonymi przez precyzyjny ogień kierowany przez drony. Z zabezpieczonym Pokrowskiem i odzyskanymi pobliskimi miastami, Rosja jest teraz zmuszona do zmiany strategii, być może osłabiając swoje linie w innych miejscach, aby spróbować załatać luki tutaj. Postęp Ukrainy tworzy efekt domina, a to, czy to się utrzyma, czy załamie, zależy od tego, co wydarzy się następnie. Przyjaciele, podczas tej pięciosekundowej przerwy proszę, dajcie lajka jako małą zachętę dla nas. A jeśli to nasze pierwsze spotkanie, upewnij się, że klikniesz przycisk obserwuj i włączysz powiadomienia, aby być na bieżąco z najnowszymi wiadomościami. trzy. Nieudany kontratak Rosji i Brygada Chernowa Kalina. Zaledwie kilka dni po tym, jak Ukraina odzyskała kluczowe tereny w pobliżu Pokrowska, Rosja przeprowadziła kontratak. Cel był jasny – odepchnąć Ukrainę, zanim zdąży się umocnić. Ale zamiast pokazu siły, stało się to pokazem desperacji. W centrum tego wszystkiego stała czternasta Brygada Zmotoryzowana Ukrainy, znana lokalnie jako Brygada Chernowa Kalina, nazwana na cześć czerwonego kaliny, symbolu odporności w kulturze ukraińskiej. W jednym starciu na północny wschód od Udachnego brygada zneutralizowała ponad dwustu rosyjskich żołnierzy i zniszczyła ponad sto piętnaście wrogich pojazdów, według raportu Ministerstwa Obrony Ukrainy z kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Najpierw zobaczyliśmy dym, powiedział sierżant sztabowy Dmytro, który obsługiwał rozpoznanie dronowe podczas operacji. Potem nadeszła kolumna, opancerzone ciężarówki, kilka czołgów, a potem motocykle. Tak, motocykle. Bez paliwa, z małą ilością pancerza i bez opcji, rosyjskie siły były widziane, jak wjeżdżają na strefy walki na cywilnych motocyklach.
Bez ochrony, bez wsparcia ciężkiego. Tylko kaski, karabiny i rozkazy. Ukraińskie drony śledziły jeźdźców przez linie drzew i wąskie drogi, oznaczając cele dla artylerii. Chwilę później eksplozje nadeszły, precyzyjne, przytłaczające, ostateczne. Brygada Hernowa Kalyna nie tylko odeprzeć kontratak, oni go zniszczyli. Ich dyscyplina i koordynacja przekształciły pole bitwy w pułapkę. Wrogie kolumny ugrzęzłe w błocie były eliminowane. Improwizowane konwoje były niszczone, zanim dotarły na front. Lokalni rolnicy zaczęli malować czerwone kwiaty kaliny na bokach swoich stodoł w cichym hołdzie. Czy te zwycięstwa mogą być punktem zwrotnym, gdy Ukraina zbliża się do odzyskania kluczowego węzła logistycznego? Napisz tak lub nie poniżej i podziel się swoimi myślami z nami. A czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego Pokrowsk jest tak ważny? Nie odchodź daleko. To, co nadchodzi, uczyni to jeszcze jaśniejszym. cztery. Dlaczego Pokrowsk jest tak ważny? Na powierzchni to ciche miasto w regionie Doniecka. Ale jeśli spojrzysz bliżej, stanie się jasne, dlaczego Rosja walczyła przez ponad sześć miesięcy, aby je utrzymać. Pokrowsk to bijące serce wschodniej Ukrainy. Odciąć je, a kończyny drętwieją. Pokrowsk znajduje się na krytycznym skrzyżowaniu. Łączy linie kolejowe i autostrady, które transportują wojska, paliwo, żywność i amunicję między zachodnią Ukrainą a liniami frontu w Donbasie. Te trasy utrzymują ukraińskie brygady przy życiu i w walce. Według Ministerstwa Infrastruktury Ukrainy ponad czterdzieści procent dostaw wojskowych płynących do Doniecka przechodzi przez lub w pobliżu Pokrowska. Utrata kontroli nad tym miastem zablokowałaby logistykę dla całego wschodniego frontu. Gdy rosyjskie siły zajęły obszary wokół Pokrowska pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, chciały izolować ukraińskie obrony, odciąć łańcuchy zaopatrzeniowe i uczynić Donieck pętlą. Przez jakiś czas to działało. Rosja nie tylko przypadkiem zajęła Pokrowsk, walczyła o to zębami i pazurami, aby zabezpieczyć swoją pozycję. Zbudowano umocnienia, położono pola minowe. Pozycje artyleryjskie zostały umiejscowione na okolicznych wzgórzach, aby dominować nad drogami prowadzącymi do i z miasta. Ukraińskie raporty wywiadowcze potwierdziły, że ponad osiem tysięcy rosyjskich żołnierzy zostało przeniesionych przez region Pokrowska między listopadem dwa tysiące dwudziestego czwartego a marcem dwa tysiące dwudziestego piątego. Ale teraz cała ta inwestycja się kruszy. Miasto znowu jest w ukraińskich rękach. Drogi, które kiedyś były kontrolowane przez rosyjskie punkty kontrolne, są teraz otwarte. A każdy odzyskany kilometr skraca ukraińskie linie zaopatrzeniowe, podczas gdy rosyjskie stają się coraz cieńsze. Z zabezpieczonym Pokrowskiem Ukraina ma teraz punkt wyjścia do wywierania presji na kluczowe miasta głębiej w Donbasie, w tym Horliwkę i Toreck. Rosyjscy dowódcy stoją przed bolesną decyzją: bronić tych pozycji, czy wzmacniać inne i ryzykować załamanie tutaj.
Następnie przyjrzymy się sytuacji poza polem bitwy. Stal, przemysł, duma narodowa. To więcej niż ziemia, to władza. pięć. Stawka ekonomiczna i straty. Gdy Rosja zajęła miasto Pokrowsk pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to nie był tylko ruch militarny, był atak na serce ukraińskiego silnika ekonomicznego. Pokrowsk jest siedzibą największej w Ukrainie huty koksowniczej, zakładu niezbędnego do produkcji stali używanej we wszystkim. Od mostów po pociski, czołgi po turbiny. Bez koksu nie ma stali. Bez stali nie ma przemysłu wojennego. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, podczas szczytu rosyjskiej inwazji, produkcja stali w Ukrainie załamała się o siedemdziesiąt przecinek siedem procent według danych Światowego Stowarzyszenia Stali. Zakład koksowniczy w Pokrowsku niegdyś dostarczał węgiel do głównych hut stali w Krzywym Rogu i Mariupolu. Zablokowanie tych tras niemal całkowicie zatrzymało sektor stalowy Ukrainy. Przemysł stracił tysiące miejsc pracy. Produkcja broni spowolniła. Dochody z eksportu spadły. Ale z Pokrowskiem znowu pod kontrolą Ukrainy, połączenia kolejowe i linie zaopatrzeniowe mogą powoli się otwierać. Chociaż pełna produkcja może zająć miesiące, eksperci z Ministerstwa Gospodarki szacują, że produkcja stali może wzrosnąć o nawet trzydzieści procent do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, zakładając stabilność w regionie. Kiedy rosyjskie wojska po raz pierwszy podniosły swoją flagę nad przemysłowymi terenami Pokrowska, media państwowe nazwały to symbolicznym zwycięstwem dla rosyjskiego świata. Użyto tego, aby uzasadnić wojnę jako dowód, że Moskwa mogła przejąć i kontrolować strategiczną infrastrukturę Ukrainy. Teraz ten symbol został odebrany. Ukraina przewraca stronę. To, co kiedyś było historią straty i odwrotu, staje się historią odbudowy i powrotu do siły. Fabryki mogą się odbudować. Huty stali mogą wznowić działalność. Krążenie krwi ekonomicznej, kiedyś odcięte, zaczyna znów pulsować. Więc jeśli Ukraina już odzyskuje swoje ekonomiczne oparcie, ile jeszcze może odzyskać w nadchodzących miesiącach? Podziel się swoimi myślami w sekcji komentarzy. Bądź na bieżąco, ponieważ następnie, od ambicji do wyczerpania, jak jeden z najodważniejszych ruchów Moskwy może teraz się załamać. sześć. Wiosenna ofensywa Rosji się kruszy. Niedawno rosyjscy dowódcy obiecywali, że ich wiosenna ofensywa dwa tysiące dwudziestego piątego roku w końcu złamie opór Ukrainy. Kreml nazwał to decydującym atakiem na dominację w Doniecku i postawienie Ukrainy w defensywie na zawsze. Ale dziś ta ofensywa pęka i to szybko. W marcu Rosja podobno zdobywała dwieście osiemdziesiąt mil kwadratowych terytorium miesięcznie. W kwietniu ta liczba spadła do zaledwie pięćdziesięciu jeden mil kwadratowych według raportu wywiadu Wielkiej Brytanii i Sztabu Generalnego Ukrainy. Rosyjska strategia opierała się na zablokowaniu wschodnich korytarzy logistycznych i przytłoczeniu ukraińskich pozycji, zanim pomoc zachodnia mogła dotrzeć w dużej ilości.
Ale do kwietnia Ukraina wzmocniła swoje obrony, poprawiła nadzór powietrzny i zaczęła rotować świeższe jednostki na front, pozostawiając rosyjskie siły rozciągnięte, zmęczone i odsłonięte. Ukraińscy analitycy obrony raportują, że Rosja musiała oddelegować bataliony z planowanych ataków, aby wzmocnić załamujące się flanki wokół Pokrowska, Szewczenki i Udachnego. Każde przekierowanie osłabia inną linię. Każde opóźnienie daje Ukrainie więcej czasu na umocnienie się. Rosyjscy planiści wojskowi zbyt mocno zaangażowali się w Donieck, zakładając, że Ukraina nie ma wystarczającej liczby ludzi ani ognia, aby odpowiedzieć. Ale Ukraina nie czekała, aż ofensywa dotrze do jej bram. Uderzyła pierwsza. Nie byli gotowi na to, że przejdziemy do ataku, powiedział ukraiński oficer piechoty w niedawnym wywiadzie dla Defense Express. Myśleli, że wiosna jest ich. Upewniliśmy się, że tak nie jest. Ta zmiana inicjatywy to strategiczny skarb dla Ukrainy. Zmusi Rosję do podejmowania trudnych decyzji, podwajać ryzyko większych strat, czy się wycofać i ustąpić terenu. Żadne z tych rozwiązań nie jest zwycięstwem, a oba ujawniają coś głębszego. Plan Putina może się rozpadać szybciej, niż się spodziewano. siedem. Kryzys wyczerpania w Rosji. Do tej pory Rosja poniosła ponad pięćset pięćdziesiąt tysięcy nieodwracalnych strat wśród żołnierzy, odkąd rozpoczęła się pełnoskalowa inwazja w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Te liczby, potwierdzone wspólnymi szacunkami Ministerstwa Obrony Ukrainy i Wywiadu Obrony Wielkiej Brytanii, podkreślają ogromny koszt ludzki wojny. I to się nie zatrzymuje. Rosja podobno rekrutuje tysiąc nowych żołnierzy dziennie, ale traci około tysiąc pięćset dziennie na polu bitwy. To netto strata pięciuset mężczyzn każdego dnia. Próbują napełnić wiadro, które ma dziury, powiedział pułkownik Oleksij Chromow ze Sztabu Generalnego Ukrainy. Zastępują żołnierzy szybciej niż mogą ich wyszkolić. I to widać. Według raportów z Forbes Ukraine i Oryx, które śledzą zweryfikowane straty przy użyciu dowodów wizualnych, Rosja straciła ponad trzynaście tysięcy pojazdów opancerzonych od początku wojny, w tym ponad połowę swojej nowoczesnej floty czołgów. Aby utrzymać czołgi w ruchu, Kreml sięga po desperackie środki. Czołgi T sześćdziesiąt dwa, a nawet T pięćdziesiąt pięć, radzieckie czołgi z lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych są wyciągane z magazynów, odnawiane i wysyłane na front. To nie jest tylko tymczasowy problem z zaopatrzeniem. To systemowy problem. Rosja traci ludzi i maszyny szybciej niż może je zastąpić. A w przeciwieństwie do Ukrainy, której krajowy przemysł zbrojeniowy rozkwitł od początku wojny, Rosja boryka się z rosnącymi sankcjami, ograniczonymi dostawami zagranicznymi i ograniczonymi importami nowoczesnych technologii.
Wiele z nowszych czołgów Rosji polega na zagranicznych optykach i elektronice, komponentach, które stają się coraz trudniejsze do zdobycia w obliczu zaostrzonych kontroli eksportowych i sankcji ze strony U S A, U E i Japonii. Rezultat? Kiedyś budząca strach armia coraz bardziej zmuszona jest walczyć starszymi narzędziami, z mniejszym szkoleniem i mniejszymi zasobami. Każdego dnia, gdy Rosja traci żołnierzy i pali czołgi, Ukraina zyskuje przewagę. To nie tylko kwestia zwycięstw na polu bitwy, to kwestia długoterminowej presji. Wyczerpanie to teraz cicha broń Ukrainy. Od miliona żołnierzy do rozwijającego się przemysłu obronnego, Ukraina nie tylko przetrwała. Buduje. Oś, rosnąca siła Ukrainy. Przed wojną ukraińska armia polegała w dużej mierze na zagranicznych darowiznach i pozostałościach radzieckiego sprzętu. Teraz szybko przekształca się w samowystarczalność i innowacje. W ciągu zaledwie trzech lat ukraiński przemysł obronny rozwinął się z jednego miliarda dolarów do ponad trzydziestu pięciu miliardów dolarów, napędzany partnerstwami publiczno-prywatnymi, wojenną koniecznością i inwestycjami wspieranymi przez rząd. Kraj stał się globalnym liderem w wojnie dronowej. Nie czekamy już na dostawy, powiedział Denis Szarapow, wiceminister obrony. Budujemy to, czego potrzebujemy. Szybko. Wzrost Ukrainy w systemach bezzałogowych zmienia nowoczesne pole bitwy. Od dronów kamikaze celujących w czołgi po chmary dronów zwiadowczych, mapujących wrogie okopy. Ukraina zintegrowała drony w każdą warstwę swojej doktryny wojennej. Kraj teraz produkuje tysiące dronów miesięcznie, dzięki krajowym firmom takim jak Brave jeden i Ukroboronprom. Drony są naszymi oczami, pięściami i tarczą, powiedział operator dronów znany pod pseudonimem Falcon. Widzimy ich, zanim oni zobaczą nas. Dowództwo dronów Ukrainy teraz prowadzi autonomiczne operacje na dużą skalę, celując w rosyjskie linie zaopatrzeniowe, jednostki artyleryjskie i kolumny opancerzone z oszałamiającą precyzją. Jedność w rządzie, przemyśle i społeczeństwie obywatelskim napędza wojenną gospodarkę, zbudowaną nie tylko po to, aby przetrwać, ale aby wygrać. Każdy nowy czołg, dron czy rakieta z linii produkcyjnej to znak, że Ukraina nie tylko broni swojej ziemi, ale kształtuje swoją przyszłość. Nie tylko odbudowujemy armię, powiedział prezydent Zełenski w przemówieniu w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Odbudowujemy siłę naszego narodu, kawałek po kawałku, dron po dronie, żołnierz po żołnierzu. Następnie przyjrzymy się wielkiemu obrazowi. Terytorium. Strategia, konsekwencje. Następna faza może przekształcić całą wojnę. Co dalej? Z Pokrowskiem znowu w ukraińskich rękach i rosyjskimi siłami rozciągniętymi, linie frontu w Doniecku i Ługańsku, sercu Donbasu, są pod rosnącą presją. Te regiony były w centrum wojny od dwa tysiące czternastego roku. Teraz po raz pierwszy od ponad roku odzyskanie większego terytorium wydaje się w zasięgu ręki.
Przełom w Pokrowsku postawił Kreml w trudnej sytuacji. Wzmocnienie tego obszaru oznacza wycofanie wojsk i pancerzy z innych gorących stref, w tym flank miasta Donieck i południowych podejść do Ługańska. Ale wycofanie się w innych miejscach ryzykuje otwarcie nowych luk. A ukraińscy dowódcy wiedzą o tym. Według niedawnej analizy Instytutu Studiów Wojny, Rosja szybko wyczerpuje rezerwy i coraz mniej jest w stanie odpowiedzieć na jednoczesną presję w wielu sektorach. W Doniecku ukraińskie jednostki rozpoczęły operacje próbne tuż na zachód od Horliwki i na południe od Awdijiwki. Obrazy satelitarne z początku maja pokazują nowe linie okopów i pasy obronne kopane przez rosyjskie jednostki w pobliżu Torecka. Dowody na obawę, że kolejny ukraiński atak może nadejść wkrótce. W międzyczasie ukraińskie jednostki dronowe i artyleryjskie celują w magazyny amunicji i węzły logistyczne w okupowanym Ługańsku, osłabiając rosyjskie pozycje tylnie bez pełnoskalowego ataku. To nie jest przypadkowe, to jest metodyczne. Ukraina tworzy punkty nacisku, zmuszając Rosję do zgadywania, a następnie karząc te zgadywania, gdy są błędne. Jeśli Ukraina zdoła przesunąć się głębiej w Donbas, zmieni nie tylko mapę wojskową, ale także dyplomatyczną. Uścisk Moskwy słabnie, ręka Kijowa się wzmacnia. A z każdym odzyskanym wioską Ukraina pokazuje, że ta wojna jest daleka od zakończenia i daleko od ustalenia. Putin nie może sobie pozwolić na więcej strat. Ale jeśli Ukraina utrzyma presję, może nie mieć wyboru. Jeśli podobał Ci się dzisiejszy film, kliknij przycisk lubię to i nie zapomnij zasubskrybować kanału. Twoje wsparcie wiele dla nas znaczy. Kliknij w film, który pojawia się teraz na ekranie. Jestem pewien, że pokochasz ten materiał. Napisz w komentarzu, jaki kraj chciałbyś zobaczyć w naszym kanale. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Gracias por unirte a nosotros. Deja un comentario, dale me gusta y no olvides suscribirte para ver más videos interesantes. Nos vemos en el próximo video.